Dziś ewangelista Jan zaprowadzi nas nad rzekę Jordan i znów staniemy obok świętego Jana Chrzciciela. Tym razem usłyszymy jego osobiste świadectwo. Po pierwsze powie: zobaczyłem Ducha Świętego spoczywającego na Chrystusie. A potem powie, że ja daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. I to doświadczenie Jana Chrzciciela potrzebujemy mieć także i my. Zobaczyć działanie Ducha Świętego dzisiaj w nas, w Kościele i żebyśmy osobiście mogli mówić: ja daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Zapraszam na dzisiejszą lectio divina, na wspólne medytowanie Bożego Słowa i odkrywanie Bożej łaski, Bożego działania w naszym życiu. Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w drugą niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.
Witajcie wszyscy.
Dzisiaj we dwóch rozważamy Ewangelię Świętego Jana, rozdział 1, wersety od 29 do 34. Zawsze prosimy o lajkowanie, o jakieś też komentarze, czy podawanie dalej. Rzeczywiście wtedy to słowo rozchodzi się, zatacza coraz większe kręgi. Jest więcej tych, którzy nas i oglądają, i słuchają, ale też i dziękują za słowo, które otwiera dla nich to słowo, które dzisiaj chcemy rozważać. Także ono staje się bliskie ich życia. Posłuchajmy tekstu. Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym.
Ciekawe jest to świadectwo Jana Chrzciciela, bo tak trzeba by dzisiaj nazwać, nadać taki tytuł, że to jest jego osobiste świadectwo o Jezusie Mesjaszu.
I osobiste objawienie Trójcy Świętej, jakie Jan Chrzciciel otrzymuje, bo mamy tutaj Boga w Trójcy Jedynego. Jest Ojciec, jest Syn, jest dar Ducha Świętego. I niesłychane poszerzenie, można powiedzieć, obrazu Boga, przekraczające wszelkie ludzkie kategorie.
To jest niezwykle ważne, żeby każdy...
Żadna religia, przepraszam, że tak jeszcze wchodzę w słowo, nie wymyśliła, stworzona przez człowieka, nie wymyśliła Boga, który jest jeden, ale nie jest nigdy sam, ponieważ jest wspólnotą, relacją miłości.
I więcej, ten Bóg chce się objawiać każdemu człowiekowi, żeby był w ten sposób rozpoznany, żebyśmy gdzieś tam na końcu mogli powiedzieć, tak jak Jan, ja tego doświadczyłem i daję o tym świadectwo, że to się w moim życiu rozpoznałem, tego, który jest Ojcem, Synem i Duchem Świętym.
Kiedy sobie rozważałem tę Ewangelię, zwróciło moją uwagę pierwsze zdanie. Jan udzielał chrztu, zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Ja jako prezbiter celebrujący sakramenty również jestem wezwany, żeby przez wiarę zobaczyć Jezusa, który przychodzi. Kiedy ja sprawuję pewne czynności sakramentalne, że On rzeczywiście przychodzi na ołtarz, przychodzi w momencie chrztu, przychodzi w momencie udzielania sakramentu pokuty, czy jakiegokolwiek jeszcze innego. I moim zadaniem jest ogłosić innym, prawda, we wspólnocie wiary, że oto tutaj jest obecny żywy baranek Boży, czyli Bóg, który bierze na siebie nasze grzechy, aby nas od grzechów uwolnić.
I to
Taki właśnie też osobisty bardzo wymiar, nie?
jest, wydaje mi się, wielki problem dzisiaj nasz prezbiterów, też i biskupów, że dotyka nas niejednokrotnie rutyna przy sprawowaniu sakramentów, że jest bardzo trudno o taką też i osobistą relację, tak głęboką I tak szczerą i prostą, żeby ludziom pokazać, patrzcie, to jest baranek Boży, on tutaj przychodzi, jest i działa, tu przechodzi, tutaj. Oczywiście gdzieś tam daleko z tyłu głowy wiemy, że to jest Chrystus, ale po latach sprawowania posługi kapłańskiej nie jeden raz gubi nas rutyna.
Rutyna jest chorobą zawodową różnych grup, także duchownych, sprawujących sakramenty.
Kolejna msza, którą trzeba odprawić i z 30-40 minut taka powiedzmy tygodniowa msza robi się nawet niedzielna.
Ta rutyna, która jest dobrą rzeczą, ta rutyna jest dobrą rzeczą o tyle, o ile przez lata sprawowania sakramentów oduczamy się w pewien sposób eksponować siebie, widzieć siebie jako aktora, na którym skupia się uwaga całego audytorium zgromadzenia.
W 30 minut, 15 minut.
Odkrywamy, że ja tu jestem naprawdę, powinienem być tak przezroczysty, jak tylko to możliwe. I to chyba się nabywa z latami, natomiast
Ale można to z latami stracić, nie?
straszną rzeczą jest rutyna, jeżeli rozumiana w ten sposób, że robię pewne rzeczy mechanicznie, znudzony. I kiedy ludzie widzą, że celebrans przy ołtarzu jest znudzony, to jest straszliwie deprymujące.
Aby szybciej.
Ktoś ze świętych powiedział, sprawuj Eucharystię w taki sposób, jakby to była pierwsza i zarazem ostatnia twoja liturgia, jedyna, jaką sprawujesz w życiu.
Albo udziwniamy, nie?
Tego uczymy się chyba na modlitwie. Po prostu Matka Teresa z Kalkuty powiedziała kiedyś, odkryła to sama, że jej siostry muszą codziennie adorować przez godzinę Najświętszy Sakrament, bo jeżeli nie zobaczą Jezusa w chlebie eucharystycznym, nie będą go w stanie zobaczyć w tych swoich podopiecznych, którzy są zdeformowani przez chorobę, cuchnący, odrażający fizycznie, że oni są ciałem Chrystusa. Per analogia można powiedzieć, że chyba prezbiter celebrans nie będzie mu trudno, bardzo trudno dostrzec Chrystusa obecnego w sprawowanych dosyć szybko. Liturgia rzymska jest dosyć zwięzła, sprawna, sprawuje się ją dosyć krótko, mówiąc najprościej. Chrystusa obecnego rzeczywiście, jeżeli wcześniej nie Nie posiedzisz przed Nim, przed Najświętszym Sakramentem w ciszy, zmagając się właśnie z nudą, rutyną, niechęcią, z tymi wszystkimi, nazwijmy to, demonami, które mogą atakować kapłana.
Ale chcę powiedzieć,
I żeby potem sprawować Eucharystię tak, jak mówisz, w taki sposób, żeby też nie cudować, nie dziwaczyć, prawda, przy ołtarzu.
zamiast wskazywać na Jezusa Chrystusa, zaczynam wskazywać na siebie, udziwniać jakieś...
Znowu ściągać uwagę na siebie, coś wtedy liturgia staje się groteskowa po prostu.
Idźmy dalej.
Czasem.
Wydaje się, że...
Idźmy dalej.
Ale to jest bardzo poważny problem i myślę, że wielu z nas przeżywa to, że Eucharystia jest nieraz sprawowana bardzo szybko, bardzo pobieżnie. Taki sposób, gdzie w końcu
Nie chodzi o to przecież, żeby mszę rozciągać sztucznie, prawda?
po co ja tu przyszedłem?
Przez niektórzy by sobie życzyli, żeby przedłużać moment podniesienia tak zwanego, czyli ukazanie postaci eucharystycznych po konsekracji. Tego też nie należy robić, bo wtedy jest to deformowanie liturgii. Sprawowaniu liturgii musi towarzyszyć to piękno szlachetnej prostoty, które jest cechą charakterystyczną liturgii rzymskiej.
Ale patrz, Józef, jeśli w pewnym momencie przed komunią ukazujesz oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, to żebyśmy do tego momentu jakby też duchowo doszli, że faktycznie, nie? Słuchałem Słowo Boże, była konsekracja i teraz ja przeżywam moją Paschę z Chrystusem. Rzeczywiście patrzę, jest. Nie? To jest ten, który mnie właśnie wydobywa z mojego grzechu i wprowadza mnie do chwały Ojca. Jeśli ja to przeżyję, jeśli to się dzieje nawet w 20 minut, ale ja do tego dojdę, to jest kapitalne, to o to chodzi.
Zarówno celebrans, jak i wierni muszą mieć pokorę Jana Chrzciciela, który dalej mówi: ja go nie znałem. A przecież znał go od dziecka, nawet sprzed urodzenia go poznał, <laughs> kiedy miał 6 miesięcy, 3 miesiące przed urodzeniem, już poznał Mesjasza i zatańczył przed nim, jak mówiliśmy sobie, przed Bożym Narodzeniem, w łonie matki. Potem, jak to pokazuje pięknie chrześcijańska ikonografia, bawili się razem, przecież byli bliskimi kuzynami, Jezus i Jan, prawie rówieśnikami, a jednak mówi, ja go nie znałem. Ja też muszę ciągle na nowo stawać taką pokorą na progu liturgii, na progu sprawowanych sakramentów. Pozwól mi poznać Ciebie, Panie, bo ja ciągle żyję swoimi wyobrażeniami na Twój temat, nie? Które nie zawsze są zgodne z prawdą.
Nie chcę być Janem z dzieciństwa, który się bawił z Jezuskiem, tylko chcę Cię poznać jako mojego Pana i Zbawiciela, Syna Bożego na koniec.
I dalej traktuję jako zabawę spotkanie, tak. Jako Boga. Jako Boga, prawda?
I to jest ogromny problem dzisiaj, że nasza wiara faktycznie zostaje na poziomie szkoły podstawowej, a przede wszystkim pierwszej Komunii Świętej, nie jeden raz całe nasze myślenie zostaje na poziomie tylko definicji katechizmowych, które kiedyś do Komunii Świętej wykuliśmy na pamięć i to w nas gdzieś głęboko zostało, ale nie jesteśmy w stanie głęboko rozważać o Bogu właśnie w taki sposób, jak tutaj, nie? Że dojrzewam do nowej relacji z. Dzisiaj będziemy przeżywali kryzys z powodu Kościoła, że Kościół jest atakowany. Ja nie chcę iść do Kościoła, po co mam iść na mszę świętą? Kościół mnie interesuje, Kościół mnie gorszy i tak dalej. Ale pytamy się przede wszystkim o relację do Chrystusa. To jest kluczowe. Jeśli mam osobistą relację do Chrystusa, to w końcu gdzieś tam znajdę także i tych, którzy też mają relację do Kościoła, do Chrystusa, czyli tych, którzy są w Kościele. Jeśli mam relację osobistą do Chrystusa, to jest Baranek Boży, to ten Baranek Boży doprowadzi mnie do sakramentów. Nie powiem, po co mi spowiedź, po co mi msza święta, to szkoda czasu.
Jeśli pamiętam, że Bóg jest zawsze tajemnicą, że nie zdołam Go zamknąć w moim ciasnym rozumku, w pewnych ciasnych, uproszczonych bardzo czasem kategoriach myślowych, że Bóg jest zawsze tajemnicą, która przybliża, pochyla się nade mną. Ja się mogę do niej przybliżyć z wiarą, zanurzyć się w tej tajemnicy jak Mojżesz w obłoku, mówiąc: ja Ciebie ciągle nie znam, Boże, pozwól mi dzisiaj na nowo Ciebie poznać, Ciebie dotknąć, tak jak Mojżesz. Sprawa, bym ujrzał Twoją chwałę. To musi nam ciągle towarzyszyć co niedziela, w każdej Eucharystii. I wtedy rzeczywiście zaczynamy widzieć, tak jak Jan ujrzał ducha. Jak można zobaczyć ducha, <laughs> prawda? Który z definicji jest niewidzialny.
Niewidzialny. No, ducha można zobaczyć tak jak wiatr, po działaniu. Dlatego mówimy ruach, ruach, czyli duch po działaniu. I teraz Chrystusa Jan zobaczył też poprzez, owszem, duch, który spoczął nad nim jak w postaci jak gołębica. On to zobaczył, ale
Z akcentem na słówko jak. To nie było widzenie jak w kinie, jak na fotografii, tylko widzenie w sposób tajemniczy, które próbuje Jan ująć w słowa, posługując się jedynie porównaniem, a nie jakimś fotograficznym obrazem, prawda, konkretnym.
jak?
<laughs> To jest, ciągle obcuję z tajemnicą, nie?
Tak, ale my przede wszystkim zobaczymy Ducha Świętego poprzez Jego dary i poprzez Jego owoce. Ja ostatnio słyszałem właśnie takie piękne świadectwo pewnej córki, która mówi do swojej mamy, a sama ma różne tam problemy w życiu swoim osobistym. Mówi, skąd ty masz taką cierpliwość? Córka pyta matkę, skąd ty masz taką cierpliwość?
Do mnie, tak?
Proszę?
Skąd masz taką cierpliwość Do mnie, prawda?
Tak. Nie, ale też w sensie, że ona widzi relacje w domu, w małżeństwie rodziców swoich i mówi, skąd ty masz taką cierpliwość?
Rozumiem.
Ale mówi, Jezus Chrystus. Wprost. Jedyne słowo, które wyszło z Jezusa. Jezus Chrystus, czyli Duch Święty, którego tutaj słyszymy, nie? Jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Chrystus ją zanurzył w Ducha Świętego, ale ma cierpliwość.
I w takim człowieku, który powinien wpadać we wściekłość, trzaskać drzwiami, a który zachowuje cierpliwość, jest wyrozumiały, wielkoduszny, widzimy ducha zstępującego jak gołębica, który przynosi tę wiadomość z nieba, że jest możliwa nowa natura, nowy sposób istnienia, nowy sposób, że jest możliwa ta miłość, której sami nie wygenerujemy, większa od naszych naturalnych możliwości. Ją widzimy po prostu w konkretnym obrazie. Takiego człowieka, który...
A to było w takim prostym kontekście. Ona ma problemy ze swoim mężem i się pyta matki, skąd ty masz taką cierpliwość do swojego męża, mojego ojca. <laughs> No, kapitalne.
Tak.
<laughs>
W takich właśnie obrazach widzimy ducha zstępującego, prawda? Bo to, co się dzieje w takich trudnych relacjach, nie pochodzi z naszych naturalnych zdolności czy umiejętności.
Ale patrz, matka w tym momencie jest Janem Chrzcicielem. Mówi, to jest baranek Boży, który gładzi grzech świata.
Rzeczywiście.
Ja to ujrzałam i daję o nim świadectwo, że on jest Synem Bożym. <laughs> Tego wam serdecznie życzymy, takiego odkrywania. Pozdrawiamy wszystkich i prosimy też, byście jednak pisali swoje komentarze. One, jeśli na nie nawet nie odpowiadamy, to inni je chętnie czytają i to jest też ważne, wasze świadectwo.
Jeszcze jedno życzenie na koniec. Jan widzi Jezusa, na którym spoczywa Duch Święty. My, zbliżając się do Jezusa w każdej liturgii, ale też w modlitwie prywatnej, zbliżamy się do tego, który ma Ducha Świętego po to, by go udzielać nam. Zawsze, kiedy zbliżamy się do Niego. I teraz to zbliżanie się do Jezusa, przychodzenie do Niego, tak jak On przychodzi wcześniej do nas, przychodzi Jezus do Jana, to jest proces, który nigdy się nie kończy, prawda? O ile jesteśmy blisko Jezusa, o tyle możemy mieć Ducha Świętego, widzieć Go w działaniu i jeszcze Go przekazywać następnym. Tego sobie życzymy.
Ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.